Dzisiaj przygotujemy sobie pyszne drożdżówki z budyniem. Zapraszam do oglądania. Do miseczki wlewamy 1/4 szklanki ciepłego mleka, pokruszone 20 g świeżych drożdży, łyżkę mąki i jedną łyżeczkę cukru. Dokładnie mieszamy. Przykrywamy i odstawiamy w ciepłe miejsce na 10 do 15 minut do wyrośnięcia. Do przygotowania budyniu będziemy potrzebować dwóch szklanek mleka. W jednej mamy 400 ml, a w drugiej 100. Do szklanki, w której mamy 100 ml, wsypujemy całe opakowanie budyniu waniliowego i wrzucamy dwie łyżki cukru. Dokładnie mieszamy. Drugą szklankę mleka wlewamy w całości do garnka i mleko musimy teraz zagotować. Mleko zaczęło nam już delikatnie bulgotać, więc przelewamy teraz wszystko i cały czas mieszamy. I mieszamy dotąd, aż całość zrobi się gęsta. Budyń już zgęstniał, więc teraz wyłączamy gaz i przekładamy go do miseczek. Przykrywamy folią i odstawiamy na bok. Teraz musimy przygotować ciasto. Do miski wsypujemy pół kilograma mąki, czyli mniej więcej połowę opakowania. Około jedną łyżeczkę soli i na chwilę odstawiamy na bok. W garnku roztapiamy pół kostki masła, czyli 100 g. Wlewamy 150 ml mleka i 120 g cukru. Mieszamy do momentu roztopienia się cukru. Do miski z mąką wbijamy jedno całe jajko, wyrośnięty zaczyn. Możemy to teraz trochę wymieszać i wlewamy wszystko to, co mamy w garnku. Wyrabiamy teraz z tego ciasto. Gdyby ciasto tak się kleiło, dodajemy do niego po prostu więcej mąki.
Na początku ciasto wyrabiamy w misce, a potem możemy je już przełożyć na stół i dalej kontynuować. Po dodaniu większej ilości mąki ciasto nie powinno się już lepić do dłoni. Formujemy z niego kuleczkę. Przekładamy z powrotem do miski, przykrywamy i odstawiamy w ciepłe miejsce na jakąś jedną godzinę. Do przygotowania kruszonki potrzebujemy 50 g masła, 100 g mąki i 2 łyżki cukru. Wszystko teraz ze sobą dokładnie zagniatamy. Uformowaliśmy już z tego kulkę. Teraz ją przykrywamy i odstawiamy do lodówki, żeby się schłodziła. Ciasto nam już wyrosło. Wyciągamy je z miski i ponownie zagniatamy. Z powstałego ciasta formujemy teraz mniejsze kuleczki. Kawałek sobie odrywamy. Z podanej ilości powinno nam wyjść około 7 kuleczek. Kuleczki wykładamy na blachę pokrytą papierem do pieczenia i w sam środek mocno wciskamy szklankę. Przykrywamy ciasto na 5 minut, aby trochę urosło. Brzegi ciasta smarujemy rozbełtanym jajkiem, a do środka dajemy po jednej łyżce budyniu. Pamiętajcie, aby zachować między drożdżówkami trochę odstępu, ponieważ podczas pieczenia one urosną. Na sam koniec pozostało posypać je jeszcze pokruszoną kruszonką. Takie drożdżówki wstawiamy teraz do piekarnika rozgrzanego na 180 stopni, pieczenie góra-dół, na około 20 minut, do momentu, aż będą ładnie zarumienione po bokach. I w naszym przypadku po 25 minutach pyszne drożdżówki są już gotowe. Za chwilę sobie jedną przekroimy i zobaczymy, jak wygląda w środku.
W tym filmie to byłoby wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. I życzę smacznego.